Patrzcie, jak biało, ile śniegu. Mam dzisiaj, słuchajcie, akcję serwisową QJ'a i nie mogłem, znaczy mogłem go odpalić, ale wiecie, co się stało? Manetka gazu się zacięła. Ja tutaj daję gaz, a on rura. Na szczęście udało mi się go zgasić, ale było niebezpiecznie, no bo niestety stał w domu. A teraz jeździliśmy trochę i musiało się wody dostać do linki. Dobra, słuchajcie, jestem pod Motocykli Centrum, Kawasaki i tak dalej, i tak dalej. I oczywiście co? QJMOTOR. Słuchajcie, akcja serwisowa, problem z panewkami w silniku. Zobaczymy, czy wymienią silnik, czy naprawią panewki, czy powiedzą, że mam spierdalać. Słuchajcie, no i zabawna sytuacja. No okazuje się, że silnik z mojego QJ'a, tam gdzieś z tyłu stoi, nie widać go. Silnik z mojego QJ'a poleci sobie prawdopodobnie na weryfikację, bo według zdjęć, tu mi pokazał serwisant akcję serwisową, biuletyn i tak dalej. Według zdjęć okazuje się, że mój silnik być może będzie musiał być wymieniony albo zregenerowany. Także i mnie to spotkało, nie wiem, miesiąc bez quada teraz. Może dobrze, przerwę sobie zrobię, ale no <laughs> ciekawa sprawa. Zobaczymy, jak to się dalej rozwinie, będę informować.